I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym Bitcoinie przy kawie. Nazywam się Patryk Kępiński, jest to codzienna prasówka po 9:15 poświęcona najciekawszym, najważniejszym wydarzeniom ze świata kryptowalut, technologii blockchain. Z tego miejsca również Was wszystkich zachęcam do subskrypcji naszego kanału, już jest nas ponad 53 tysiące, więc rośniemy bardzo mocno w siłę, ale mam nadzieję, że na koniec tego miesiąca ujrzymy szóstkę z przodu, bo jest na to dosyć duży potencjał ze względu na to, że 56 teraz statystycznie procent oglądających z Was nie subskrybuje naszego kanału, więc bądźcie na bieżąco, ponieważ jest masa ciekawych materiałów, chociażby wczorajszy materiał na temat tego, co musisz wszystko wiedzieć na temat listingu Ariten i kiedy ten listing będzie. Wczoraj się dowiedzieliście jako pierwsi na temat właśnie tego, kiedy ma być ten listing, co trzeba zrobić, żeby się do niego przygotować, więc naprawdę zachęcam, bo można uniknąć wielu różnych wpadek, dlatego jeszcze raz, jeszcze raz subskrybujemy. Natomiast, żeby dłużej nie przeciągać tematów takich ogłoszeniowych, przechodzimy sobie do ceny Bitcoina, która obecnie znajduje się w okolicach 62 173 dolary za jedną sztukę. Natomiast jeżeli chodzi o Ethereum, Ethereum dalej trzyma się powyżej swojego ostatniego ATH, mamy 4549, jednak najciekawszym wydarzeniem z tego wszystkiego jest Litecoin, który cały czas utrzymuje się powyżej 200 dolarów za jedną sztukę, ale o Litecoinie trochę więcej porozmawiamy sobie w osobnej wiadomości, osobnej informacji, z racji tego, że trochę więcej czasu trzeba będzie na niego na pewno poświęcić. Natomiast przechodząc do rankingu kryptowalut, idziemy sobie na numer 2 Ethereum, numer 3 Binance Coin, numer 4 Solana, 5 Tether, 6 Cardano, 7 XRP, 8 Polkadot, 9 Dogecoin, 10 USDC, 11 Shiba Inu, 12 Terra, 13 AVAX, 14 Chainlink, 15 zwrapowany Bitcoin, 16 BUSD, Uniswap, 17 Litecoin, niestety pomimo wzrostów na ten moment na pozycji 18. Jedyne co to bardzo ciekawi i bardzo cieszy, że zaczynają powoli się uruchamiać deksowe coiny, czyli mówimy tutaj chociażby o tym Uniswapie. Natomiast jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, jest bardzo dobrze. Mamy obecnie 2,80, no niech się wczyta, 2,84 biliona dolarów. Natomiast jeżeli byśmy popatrzyli sobie pod względem ostatnich 7 dni, mamy ten wynik najwyższy w historii. Dlatego pomimo lekkich korekt i rynku, bardziej można powiedzieć konsolidacji, kapitał cały czas napływa na rynek, więc można się tylko i wyłącznie z tego powodu po prostu cieszyć. Czy byś chciał analizę Matika? Mój drogi, to nie jest odcinek na temat analizy technicznej. Zachęcam oczywiście do analiz technicznych. Analizę techniczną masz z wczorajszego dnia. Tam możliwe, że jest Matic, nie wiem, nie sprawdzałem, nie pamiętam wszystkich coinów, które Arek analizuje, ale warto, żebyś sobie sprawdził. Ta analiza jest jeszcze świeża, ponieważ jest z wczorajszego dnia, więc na pewno dużo rzeczy się nie wydarzyło, nie było żadnych jakichś drastycznych ruchów w górę, w dół, więc na pewno ona dalej możesz się nią po prostu posiłkować.
Idziemy sobie jednak do Shiba Inu, bo tutaj padają kolejne rekordy. Może już nie cenowe z racji tego, że rynek <clears throat> trochę nam opadł ze względu chociażby tych informacji, niemiłych informacji ze strony Krakena, ale o tym sobie zaraz porozmawiamy. Natomiast co jest bardzo ważne, to Shiba Inu przegoniła ilość aktywnych użytkowników, ilość posiadaczy tokenów, może bardziej to lepiej to ilość hodlerów w porównaniu do Dogecoina. Jeżeli chodzi o Dogecoina, obecnie mamy 816 tysięcy adresów. Liczba posiadanych monet psa wzrosła natomiast jeszcze teraz już do 902 tysięcy posiadaczy, do 900 tysięcy dwóch, 9 tysięcy, 9, o Jezu, 902 tysiące, Boże, co ja dzisiaj mówię. Natomiast jeżeli chodzi o Shiba Inu, przekroczyliśmy tutaj już bardzo grubo powyżej 900 tysięcy, to też oznacza, że cały czas parcie na to Shibu jest. I no nie możemy się dziwić, ponieważ coraz to kolejne nowe giełdy dostarczają możliwość handlu w parze nie tylko do stablecoinów, nie tylko do bitcoina. Natomiast no, był Kraken, który się na Twitterze bardzo mocno poinformował, że jeżeli pojawi się ponad 3000 refollowów tego danego postu, retweeta danego postu, no to to spowoduje, że Kraken wylistuje Shiba Inu. No i tak się stało, tych retweetów było o wiele, wiele więcej. No Shiba Army bardzo mocno zadziałała i sprawnie. No i Kraken powiedział: ok, listujemy. Niestety podali termin, termin nie doszedł do skutku, listowanie nie doszło do skutku. No i jakie konsekwencje? Konsekwencje między innymi dosyć dużego hejtu na Twitterze jeżeli w stronę Krakena ze strony właśnie Shiba Inu Army. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest też taka, że dużo osób, dużo tych hodlerów Shiba w ramach protestów, w ramach sprzeciwienia się, wyrażenia swojego niezadowolenia zaczęło wyrejestrowywać konta i usuwać konta z Krakena. Pytanie, <clears throat> na ile Kraken ucierpi właśnie tą, można powiedzieć, PR-ową wpadką? No, czas pokaże. Natomiast na pewno tej PR-owej wpadce bardzo mocno zyska Coinbase Pro, który powiedział: ej, okej, słuchajcie, Kraken dał ciała, natomiast my tutaj na Coinbase Pro, naszej platformie, zachęcamy Was wszystkich do tradingu, ponieważ uruchamiamy parę Shiba Inu Euro i Shiba Inu funt brytyjski. A więc widzicie, że walka między tymi platformami, w których mamy do czynienia jednak z fiatami, jest bardzo, bardzo ogromna. No bo nie ukrywajmy, że tam, gdzie nie mamy do czynienia z fiatami, mamy tylko i wyłącznie jakieś stablecoiny i same krypto, tam też Shiba Inu już od dawna jest. Idziemy sobie do Litecoina. Litecoin, bardzo ciekawa informacja.
Pod względem, znaczy bardzo ciekawy artykuł pod względem technicznym, ponieważ no, lokalny szczyt Litecoina mieliśmy w okolicach 232 dolarów, oczywiście on jednak spadł. Jednak patrząc to przez pryzmat ostatniego miesiąca, mamy wzrost w okolice 48%, obecnie 43% wzrostu od początku, od samego miesiąca, od tego dołka lokalnego. I teraz co mówią analitycy? Wskaźnik cen na szczęście nie wskazują na żaden bezwzględny spadek cen w tej chwili. Wskaźnik MACD jest neutralny, podczas gdy Parabolic SAR wydaje się wskazywać na aktywny trend wzrostowy, gdy białe kropki stoją pod świeczkami, ale wyraźniejsze znaki będą widoczne dopiero w ciągu 48 godzin, jeżeli Litecoin zamknie się powyżej 200 dolarów. To jest to, o czym Wam mówiłem. Chociażby CryptoBurp jeszcze jakieś 5, chyba 6 dni temu, zachęcam do obserwowania nie tylko jego, ale i mnie, bo gdybyście obserwowali mnie, Patryk Kępiński, na Twitterze, to byście widzieli, że zrefollowowałem jego post i byście mieli tą informację po prostu na tacy, że mamy nic innego jak idealny moment do przygotowywania się Litecoina do wzrostu. W końcu ci, którzy trzymali, mogą być z siebie dumni, ponieważ wytrzymaliśmy to, co mieliśmy wytrzymać, nie straciliśmy, co jest bardzo ważne, no a teraz wygląda tak nie inaczej. Idziemy sobie do USA. Idziemy sobie do USA. Przewodniczący Komisji Papierów Wartościowych Giełd Gary Gensler otrzymał list napisany przez dwóch amerykańskich kongresmenów, Toma Emmera i Darrena Soto. Wszystko to dotyczy kwestii Bitcoina i kwestii ETF-ów, ETF-a, który się pojawił już na nowojorskiej giełdzie, no ale to jest za mało. Czekamy cały czas na ETF-a z ekspozycją na prawdziwego spotowego Bitcoina, a nie na kontrakty futures. No i właśnie, cytując, pytamy, dlaczego jeżeli czujesz się komfortowo pozwalając na handel ETF-em w oparciu o kontrakty na instrumenty pochodne, nie czujesz się tak samo lub bardziej komfortowo pozwalając na rozpoczęcie handlu w ETF-ach w oparciu o Bitcoin Spot. Bitcoin Spot ETF są oparte bezpośrednio na aktywach, co z natury zapewnia większą ochronę inwestorom. Argumentują, że ETF-y typu spot są bardziej preferowane przez inwestorów, ponieważ mogą uzyskać bezpośrednią ekspozycję na aktywa, w przeciwieństwie do futures ETF, które są oparte na instrumentach pochodnych. Dokonali porównania oczywiście to do rynku złota, udowadniając właśnie to twierdzenie. Cytując ich dalej, rozumiemy, że wcześniej SEC zdecydował się nie zatwierdzić ETF-u typu futures na Bitcoina lub ETF typu spot Bitcoin z powodu obawy związanych z postrzeganym potencjałem oszustw i manipulacji na rynku Bitcoina. W rzeczywistości SEC wyraźnie stwierdził, że te obawy można rozwiązać, wykazując, że bazowy rynek Bitcoina jest z natury odporny na oszustwa i manipulacje lub że istnieją inne sposoby zapobiegania oszukańczym i manipulacyjnym działaniom i praktykom. Nie będę więcej może czytał. Bardziej kwestia chodzi tutaj o to, że Bardzo mocno nie tylko już sama społeczność kryptowalutowa, jednak może i nawet społeczność, ale już z tego frontu bardziej rządowego zaczyna naciskać na to, aby można było kolejne ETF-y akceptować. Przede wszystkim mówimy tutaj właśnie o ETF-ach, które odwzorowują bitcoina spotowego. Jeżeli to się uruchomi, no to możemy powiedzieć, że przed nami szaleńczy rajd, jeżeli chodzi o BTC i w ogóle rynek krypto. Idziemy sobie dalej, idziemy sobie do VeChaina. Dawno o VeChainie nie było żadnych informacji, no i dzisiaj bardzo szybko, ponieważ poinformowali oni, że uruchamiają swoją wymianę deksową i co jest najważniejsze, bo to będziemy mieć 9 listopada, będziemy mieć automatyczny ekspres do rynku AMM o nazwie VEX i rozpocznie, będzie miał swój właśnie ticker i będzie miał swojego coina Vexa, co jest bardzo ciekawe. Również w tym czasie zostanie uruchomiona farma, którym będzie można farmić parę VEX do VET i no oczywiście ona będzie mogła dawać dodatkowo użytkownikom nagrody. To wiadomo, jak każda farma. Krótka informacja, ale ciekawa informacja, która może wpłynąć albo już powoli zaczyna wpływać na cenę VeChaina. Pójdźmy sobie teraz jeszcze krótko do ważnej rzeczy. Wejdziemy sobie do nas tutaj profil. Poproszę na profil. Jest. Jest przypięty. Jak wejdziecie do nas na Twittera, na Twitter Krypto Raport, czyli twitter.com łamane na Krypto Raport, macie przypięty post z konkursem. Słuchajcie, konkurs jest całkiem fajny, ponieważ do wygrania jest 500 USDT, 300 USDT i 15 dodatkowo kuponów na miesięczną darmową, znaczy może miesięczną bezprowizyjną wymianę na kantorach Bitcan.pl. Kantory Bitcan.pl pewnie już poznaliście, chociażby z racji tego, że z 2 lata cały czas mamy link afiliacyjny, z którego jeżeli skorzystacie dodatkowo macie 3-stopniową afiliację uruchomioną i wtedy nie tylko ty dostajesz ze swojego znajomego, ale dostajesz od znajomego, z twojego znajomego dodatkowo prowizję. To działa tylko u nas z naszym reflinkiem, ale co jest ważne, możesz sprzedawać USDT, ETH, BTC albo kupować USDT, ETH, BTC przelewem szybkim w ciągu naprawdę chwili możesz mieć to zaksięgowane i masz swoje bitki na koncie, albo możesz je sprzedać i tak samo w sposób ekspresowy te bitki, te pieniądze z tych bitków będziesz miał na rachunku bankowym, więc pomijasz tą całą procedurę giełdową, nie musisz czekać 1-2 dni na przelew, możesz to spokojnie zrobić właśnie za pomocą Bitcana. No ale nie chwalę teraz Bitcana, bardziej chwalę ten konkurs. Musicie wziąć udział w tym konkursie, żeby wziąć właśnie udział, żeby można było potem spośród tych wszystkich zgłoszonych osób wybrać te najciekawsze. Link do konkursu macie tutaj, jest to swój budżet, do wykonania jest kilka zadań, tam macie krok po kroku, co trzeba zrobić. Idę sobie teraz do Was, a muszę tylko odświeżyć kanał u nas.
No, dawaj, odpalaj się. Jutro na pewno nie będzie Bitcoina przy kawie. Jutro będzie tylko i wyłącznie analiza techniczna Arka. To wszystko też jest spowodowane tym, że w sobotę już nasza konferencja. Nasza konferencja, nasze pierwsze i nie ostatnie na pewno zgrupowanie społeczności Krypto Raport w Hilton Hotel Double Tree by Hilton w Łodzi. Miejsca niestety już nie ma, więc jeżeli ktoś by z Was szukał możliwości wejścia, niestety jest już ona zamknięta. Natomiast co jest bardzo ważne, to jest między innymi to, że, moi drodzy, mogę już dzisiaj Wam przedstawić teraz, jak będzie wyglądał plan krok po kroku, jeżeli chodzi o prezentację. Natomiast dla wszystkich tych, którzy będą w sobotę, dzisiaj będzie rozsyłany pełny timeline wszystkiego, co ma być właśnie na tym wydarzeniu. W takich dużych skrótach zaczynamy od prezentacji na temat, jak zarabiać na rynku krypto. Drugie, wszystkie fuck-upy i problemy, jakie są związane jakie mają do czynienia inwestorzy kryptowalutowi i jak je eliminować. Trzeci, mamy analizę on-chain, czyli jak wykorzystywać dane z Glassnode'a chociażby albo z CryptoQuanta i je analizować skutecznie, żebyśmy widzieli, co tam jest napisane. Czwarta bardzo ciekawa prelekcja, z którą czekaliśmy do samego końca, żeby Wam powiedzieć i potwierdzić, jest to prelekcja dotycząca podatków, rozliczeń, w jaki sposób się rozliczać z krypto, na co zwracać uwagę, gdzie są te podatki zaszyte i jak to ewentualnie optymalizować. Następnie będziemy mieć bardzo fajną ilość takich pitchy 7-minutowych z bardzo ciekawymi projektami z Polski, a więc też warto, bo będzie dodatkowo przy tym fajny konkurs. Jeszcze będzie licytacja na rzecz schroniska dla zwierząt. No i potem ogromny networking, bardzo duży networking, więc warto, warto, warto być. Wejdziemy przez kuchnię. <laughs> Patryk, powiedz coś ciekawego o Ramp, proszę. Ram pam pam, <laughs> jeżeli chciałbyś. Jaki target masz dla Litecoina na koniec listopada? Na koniec listopada nie mam za specjalnie targetu, bo nie chcę z tego Litecoina wychodzić na koniec listopada. Moim targetem przede wszystkim jest osiągnięcie ostatniego minimum ostatniego ATH i po tym osiągnięciu ostatniego ATH czekania na tak naprawdę rekordy. Litecoin jeszcze nie pokazał swoich pazurów i Litecoin pokazuje pazury w momencie, kiedy jesteśmy na końcu danego cyklu. No i jeżeli on się teraz obudzi, a wygląda na to, że jest duża szansa, że on się właśnie teraz w tym momencie budzi, no to potwierdza nam się tylko i wyłącznie to, że mamy właśnie już końcówkę cyklu. To nie znaczy, że za, nie wiem, za pół miesiąca będzie wszystkiego koniec. Tylko mówię tutaj, że jesteśmy już bliżej końca niż ten. Aleś się popisał. No popisałem się, no. A co mam mówić? No nic nie powiem o rampie, bo się nim już zupełnie nie interesuję.
Ojojoj, dobra. Hej, mam pytanko, farmiłem SAP, mi wczoraj wycofałem ze strony SAPa na portfelu, dalej mam LP, jak to mam wymienić na BNB SUP, Pancake, dzięki. No po prostu ci to zostanie. Chyba że nie wyjąłeś wszystkiego. No to jak ładnie poprosimy, zdradzisz godzinę otwarcia listingu Ariten? Ja sam nie wiem, moi drodzy, naprawdę. Macie przedział czasowy między 17 a pewnie 20, może 21, choć wydaje mi się, że wcześniej. Zobaczymy. Więc powiem szczerze, że no w tych godzinach trzeba być po prostu cały czas w gotowości. Poza tym oni mają dać znać nam 3 przynajmniej godziny wcześniej, kiedy będzie dokładna godzina listingu, więc nie za specjalnie bym się tym przejmował, a że trzeba cały czas siedzieć. Po prostu trzeba mieć włączone powiadomienia na telefonie. Dlaczego są problemy z DApp Trust Wallet na iOS? Nie mogę połączyć Trust Wallet z PancakeSwapem. Powiem szczerze, że z Trust Walletem jest dużo problemów, więc polecam po prostu przejść na MetaMaska. Coś tu, powiedz nam twoim zdaniem, czy wszystko, co powiązane z Metą, jest pokryte złotem? Nie wiem. Macie gotówkę, a nie idzie kupić węgla do domu. A Shiba Inu, coś tam spadło 40%, straciłem 6000 wczoraj. No, po pierwsze, no, nie kupuje się na górce, patrzy się, jak ten wykres wyglądał wcześniej. A sprzedajemy, jak jest koniec informacji, kupujemy, jak są na razie plotki, a nie jak są już wydarzenia z tych plotek, które powstały. Bardzo ważna rzecz też, że jeżeli nie wyszedłeś z pozycji, to jeszcze nie straciłeś. Jakbyś wyszedł teraz do Fiata albo do USDT, no to wiadomo, że straciłeś. No ale nie wiem, czy jest sens. Myślę, że warto trzymać ETH do końca roku. Wydaje mi się, że warto po prostu patrzeć, co się dzieje na rynku i warto nie trzymać czegoś do końca roku, tylko warto trzymać coś do jakichś twoich zakresów cenowych, do tego, jaki masz scenariusz. Jeżeli go nie masz, to jest ostatnia szansa i ostatni dzwonek, żebyś ten scenariusz sobie przygotował. Nie patrz na terminy, na daty, tylko patrz na twoje progi cenowe. Patrz, za ile kupiłeś, patrz, ile już zarobiłeś. Zobacz, pomyśl o tym ewentualnie, żeby się już zabezpieczyć w jakiś sposób. Nigdy nie określaj tego, dobra, ja trzymam do 31 11 30 11 2021. No a jak się okaże, że 30 11 2021 nagle będziesz miał spadek ceny o 40%, no to czy pomimo tego wyjdziesz tego dnia, czy jednak złamiesz znowu swoją zasadę? Więc no, nie wolno tak robić. Maksio.
Wiadomo, jaka sala na konferencji, czy panie z recepcji ładnie zaprowadzą. Panie z recepcji ładnie zaprowadzą, poza tym na pewno traficie do nas na salę, będziecie widzieć ogromną ściankę kryptoraportu, poza tym jest to największa sala, bardzo piękna sala, taka w Hiltonie. Będziecie na pewno zadowoleni, a będziemy was też przywitać. To też musicie mieć świadomość tego, że nie będzie tak, że sobie usiądziecie i coś tam, coś tam. Będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Czy wiadomo coś o zmianach na łańcuchu BTC? Jakiś upgrade? Ostatnie informacje na temat upgrade'u były na kanale Piotrka Misiurka w podsumowaniu miesiąca, który mówił Jacek Kubiak, więc zachęcam was tam, odsyłam. Zostawiam głos specowi. <clears throat> Popek lubi to. Dobra. Patryk, o której godzinie rozpoczyna się pierwszy wykład? Słuchajcie, dzisiaj dostaniecie wszyscy maila, więc patrzcie na skrzynki. Natomiast mogę wam od razu powiedzieć, że pierwszy wykład planuję na godzinę 11, a was już zachęcam do przybycia tak w okolicach już 10:30, tak żebyście mogli się spokojnie rozsiąść, napić się kawki, bo jest cały taki przystanek kawowy, możecie sobie napić się kawy, herbaty, wziąć sobie ciastko, usiąść, zamienić jeszcze kilka słów, no i tak, żeby o 11 rozpocząć pierwszą prelekcję. Czy wiesz, jak wysłać runę z Binance na Ledger? Nie wiem, nie interesowałem się nigdy tym coinem. Musisz zobaczyć, czy jest na jakim łańcuchu. Jeżeli ma swój blockchain, no to musi zobaczyć, czy Ledger też ma możliwość, może czy akceptuje to. Natomiast jeżeli to jest po ERC20, no to wysyłasz na portfel Ethereum i potem to jako token ci trafia, nie? Chlebem i solą, a bardziej... Nie dobra, może nie. Odpowiedz na pytanko o tych wskaźnikach z ostatniej analizy technicznej. Odpowiesz na to pytanko o tych wskaźnikach z ostatniej analizy technicznej. Oj, musiałbym za dużo o tym mówić. Natomiast jeżeli chodzi o analizę i te wszystkie wskaźniki, to będą też w sobotę. W ogóle będzie relacja z tego sobotniego wydarzenia, słuchajcie, więc na pewno ci, którym się nie udało być, to w jakimś tam stopniu coś obejrzą. Ale no, na pewno nie tyle, co się jest na miejscu. No nie mogę się doczekać tego networkingu, bo ten networking czuję, że będzie bardzo, bardzo kozacki. Poza tym będzie tam masa fajnych osób, słuchajcie. Będą też między innymi twórcy projektu Ariten. Nie tylko, bo będzie naprawdę masa innych twórców. Jest projektów od, no może nie od cholery, bo jest 7. Natomiast tych projektów 7 będzie, potem będziemy robić głosowanie, będziemy wybierać najlepszy projekt, więc naprawdę będzie bardzo ciekawie. A sami będziemy mogli siedzieć na sali i podjąć decyzję, kto zrobił coś najlepszego, który projekt jest najciekawszy. A więc, no i dodatkowo będzie drop. Jeden, jedyny drop na naszej sali. A takiego dropa jeszcze nikt nie miał. Więc też ciekawie.
Ci, co dostaną dropa, będą mogli od razu wejść na DEXa. Dobra, 9:50, dzisiaj 21 minut, więcej nie ma co mówić, a my się widzimy w takim razie na pewno nie w tak dużej liczbie osób w sobotę już na najbliższej konferencji, na najbliższym zgrupowaniu Kryptoraportu. Pamiętajcie tylko, moi drodzy, zabrać ze sobą dużo pozytywnej energii, wyśpijcie się w piątek, bo jeżeli będziecie chcieli sobie coś popić, to w sobotę będzie na to najlepsza okazja. No i też zachęcam wszystkich tych, którzy mają nocleg, weźcie ze sobą kąpielówki, strój kąpielowy, bo macie na górze po prostu całą odnowę biologiczną, więc też o tym nie zapomnijcie. <laughs> To będą dropy dropów, nie wiadomo czego dropy. <laughs> Dobra, to będzie taki trochę nietypowy drop. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam samych zielonych świec, pogodnej i pięknej, słonecznej pogody, ale chyba to nie w Łodzi, bo w Łodzi pada, jest tragicznie, nie wiem jak u Was. Nie zapomnijcie o konkursie, zostawcie łapę w górę, jeżeli Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jak teraz z wymianą krypto, 1000 euro, halo, halo, chodzi o kantor, tak, a dzisiaj też jeszcze kantory będą informowały, ale na ten moment już mówiłem, wprowadzamy 1000 euro, jeżeli chodzi o jednorazową transakcję nie wymagającą weryfikacji. Wszystkie transakcje powyżej tego muszą przejść już weryfikację. Jednak weryfikacja, czy jest zła, czy jest dobra, to już nie mi to osądzać, kochani. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, miłego dnia i do zobaczenia z niektórymi z Was w sobotę, a z resztą z Was w poniedziałek. Hej!